Siemanko widzowie, witam na was na moim koncie i e, wczoraj przez dwa dni nie było odcinka o ikona gracza, ładna nawet. I nie było odcinka, ale bo no nie mogłem nagrać, po prostu nie było, ale teraz to wiem, że daily się przerwało, ale sołki. Dobra, ale yy, teraz będę tak jak wtedy chyba co drugi dzień. W ogóle niedługo mam już sobie wyposażenie do Piperki. Widzowie, nie mogę się przebić przez magiczną barierę czterdziestej siódmej rangi na <clears throat> Piperce. Tutaj też chcę, żeby mieć tysiąc monet, ale to niedługo. Chcę w Stardropach dzisiaj zagramy sobie. Nie wiem, z cztery rundy, może więcej. Nie wiem, jedną możemy spróbować na Piperce właśnie. Dobra, to gramy. Nie wiem, boję się, bo jak ja sobie grałem, to nadrobiłem jak, jakby... Yy, jakby nie mówiąc, ale nadrobiłem dwadzieścia puszek, pucharków, ale może być ciężko, bo mają tylko. Nie, jest. Uciekłem. Mm. Dobrze, Edgar. Przepięknie. Uj. Skocz, skocz. Ja ci wyjaśnię tego Baza Astrala. Spróbuję, nie, nie. Nie mogę zginąć. Jest. Kurczę. Że on tam poszedł. Nie, nie, nie. Ale Edgar ładnie wyjaśnia. No nie! Jak mnie dorwał? Edgar czasami nie zostanie zniszczony. Wykonany znaczy się. Dawaj, Rico, bez ulta, kurczę. Ale Star Power pokonał. Ja też yy, powiedziałem Śnieżka i zaprosiłem go do tego. Do wspólnej gry właśnie, żebyśmy wbili na tej Piperce, ale ostatnio go dużo w grze nie ma. Oj, stałem jednym. O nie, o nie, nie, nie. Nie.
Czekam. Jest! Nie! Nie, no ten Edgar nie da rady, bo na trzech. Ale i tak dobrze gra. No tylko szans nie miałem. Oj, ale blisko było. Dobrze. Dawaj, Rico pokonał? Jest, pokonał ich! O, ale ten Rico jest dobry. Nie, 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 nie skacz. Dobrze, teraz skacz. O nie, nie. Nie, Rico. Poczekaj, aż on wyjdzie i u... lub odbij od ściany, Rico. Co ty zrobiłeś? Dobra, kurde. No odbijaj. Od ścian. No tak nie wygra, jak będzie chodził na bokach. To mamy w końcu go tam. Uderzy, no nie. Jeszcze ulta, no. Przegrana. O. Ile ja mam biletów na mega drzewo? Ale mnie wzięli mocno. Mógłbym być w top trzy, gdybym pięć wygrał. A ile ja mam? pięć, nie. Dobra. No bym teraz dał radę, bo jak dużo spadnę, to później jest jeszcze trudniej, widzowie. Już miałem, brakowało mi ze trzy pucharki, ale przez moją winę przegraliśmy. W ogóle czemu ludzie biorą tyle dynamajków? O, bo nasz był lepszy. Nie. Jest. A ich tam w ogóle. Ich nic nie robi. Y, chyba. Coś tam uderzył, ale tak to ten ich Buzz Astral. Nie, no nie, no jak ja widzicie, próbuję użyć ulta. Zniszcz go. Dynamike ulta mu rzuć. Ulta tam rzuć, dobrze. Bardzo dobry ten Dynamike jest. Dobrze. Pierwsza wygrana. E, no runda pierwsza. Dobra.
Ha, dobrze. Ten Brock też dobry. Ta, ta, oj. Ta drużyna jest mega dobra. A gdzie jest ten? Tam jest poza strefą. Kurczę. Mm. Nie, nie, no nie! Proszę, no. Czemu? Co ja zrobiłem? Ulta rzuć. No. O nie. Huh. No ale po co ten Brock zrobił? Ja jak tylko ze skrzaków go trafię tego... No nie. Ginę sobie, jak akurat jest taka sytuacja. Jak ja mam później wygrywać rundy? Jeszcze pewnie na solo mi dobierze takich tryhardów i... Ho, no przegraliśmy. Jak małem Miko, to Piperka nie ma jak go porobić. Ja widzowie ostatnio próbowałem, jak Piperka nie ma ulta, to Miko nie porobi. Jeszcze jak sami mnie zostawiałem, to tym bardziej go nie porobi. No i jeszcze tutaj. Nie. No nie! Widzicie, jaka ta Lili jest dobra? Normalnie ona jest tak dobra, że odpada tak szybko. Wiem, że wcześniej odpadłem, ale jak coś, to porównujecie sobie umiejętności, a nie. Zobaczcie tą umiejętność na tej Lili. Ja jakoś biłem czterdziestą szóstą. Z- zobaczymy, jak się da, ile ona ma na tej Lili. Nie. Dobra, zabijmy. No, zapomniałem.
Pirmin, wiesz, że jest hiperka do melodii. Ja na hiperce mam szelkę. Dobra, to może zagrajmy sobie kimś innym. Ja ze Śnieżkiem tam może biję. Może na odcinku. A, dobra. Może weźmy sobie. Dobra, Baza Astralber. Mm. Żeby chociaż ten jeden starter, bo może będzie akurat pięćdziesiąt lub sto monet i wtedy na wyposażenie Piperka. Też widzowie nie chcę spadać jakoś, nie wiem, z trzysta pucharków, bo to jest bez sensu. Dla mnie widzowie nie jest dobry jakoś specjalnie ten Buzz Astral, ale może ja nim nie umiem grać. Dobra. Nie. Czemu nie, nie ten? Nie, no o. Dawajcie, Brock. Ten Brock sobie w ścianę uderzył rakietą. Wiem, że ja gadżetem w ścianę, ale... Dobra, ginie. O. Jeszcze się nie rusza. A widzowie, jak ktoś chce, jak załóżmy, nie wiem, coś tam widziałem, ale jakby ktoś mówił, że ktoś jest słaby, na przykład, nie wiem, z y, albo Śnieżek, albo ja, to jak coś, to wiecie, gdzie jest klub, tam możecie zaproponować, kto chce jeden versus jeden. Zobaczymy wtedy, kto jest lepszy, bo tak można właśnie udowadniać takie rzeczy. A nie, że ktoś pisze, że z drugiego załóżmy jest bot, a sam nie jest lepszy. Hmm.
No nie. Dobra, widzowie, nie udało się wygrać żadnej. Ja kończę odcinek. Do pojutrze. Pa.